Cześć, z tej strony Patryk Wójcik, psycholog z bloga architekturasukcesu.pl. Dziś w Psychologicznym Espresso zastanowimy się, czy dajecie sobie przyzwolenie na popełnianie błędów. Jak wiadomo, w Polsce nie lubimy chwalić się błędami. Chodzi tutaj o to, że wolimy raczej pokazywać nawet nasze najmniejsze sukcesy, a błędy próbujemy gdzieś schować. Tylko tutaj mamy bardzo poważny problem, ponieważ jeżeli wstydzimy się własnych błędów, to również nie potrafimy w pełni wykorzystać ich jako życiowych lekcji. Jeżeli nie potrafimy omówić swoich błędów z drugą osobą, to nie potrafimy na te błędy spojrzeć z innej perspektywy. Przez to tracimy wiele okazji, w których moglibyśmy się nauczyć. Dla mnie popełnianie błędów to jest taka metafora wspinania się na górę. Jeżeli wspinasz się na górę i dochodzisz tylko do 1/3 tej góry i wracasz, bo warunki nie sprzyjają, bo nie dajesz rady wejść na tą górę, no to jednak czegoś się nauczyłeś o wspinaczce. Kolejny raz próbujesz zdobyć tę górę, wchodzisz do połowy góry. Schodzisz i znowu się czegoś nauczyłeś. Czyli tutaj chodzi mi o to, że w kolejnych próbach, robiąc podobne rzeczy, wyciągając wnioski z błędów, które popełniałeś wcześniej, możesz odnieść sukces. Bo nie jest tak, że za pierwszym razem coś ci się uda. Nie jest tak, że jeden los na loterii zmieni twoje życie. Tak dzieje się tylko w nielicznych przypadkach, które są wyjątkowo rzadkie i nie powinniśmy się nimi kierować. Tutaj raczej chodzi o to, żeby budować swoje doświadczenie, zarówno w momentach, kiedy odnosisz sukces, ale jak też i w momentach, w których ponosisz porażkę. I dlatego zachęcam do rozmowy na temat własnych błędów, na temat tego, co ci się nie udało, z inną osobą, która może ci pomóc w jakiś inny sposób zrozumieć twoją porażkę. Może być to zarówno specjalista, który związany jest czy z psychologią, czy psychoterapią, ale też może być to twój przyjaciel lub osoba, która zajmuje się podobnymi tematami. Omów swój błąd i zobaczysz, że dużo szybciej możesz się z tego błędu czegoś nauczyć. Ta osoba może wrzucić ci jakąś wiedzę ze swojej perspektywy. Może właśnie, jeżeli ty podzielisz się z kimś swoim błędem, to zachęcisz tego kogoś do podzielenia się swoim błędem. Moim zdaniem popełniamy duży błąd, że na mediach społecznościowych, na Facebooku ciągle chwalimy się tylko rzeczami, które nam się udały, które są pozytywne. Budujemy w ten sposób taki fałszywy obraz rzeczywistości, bo wydaje nam się, że wszyscy dookoła odnoszą sukcesy, że życie jest takie łatwe, piękne i przyjemne, wszystkich innych życie, a nasze życie to jest pasmo porażek. I to jest ta fałszywa rzeczywistość, która w wielu sytuacjach nam mocno przeszkadza, ponieważ czujemy się osamotnieni. Mówiłem o tym już w jednym z filmów. Chodzi mi tutaj o to, żeby czasami pokazać szerzej swoją porażkę, wziąć za nią odpowiedzialność, nie wstydzić się jej, ponieważ twoja porażka jest twoim doświadczeniem. Często za tą porażkę bardzo dużo zapłaciłeś. Nawet płacimy więcej za nasze porażki niż za nasze sukcesy. Każda książka, której nie udało się wydać danemu autorowi, jest dla niego lekcją i była dla niego możliwością, żeby rozwinąć swój warsztat pisarski. To jest taka metafora, która kojarzy mi się tutaj z innymi aspektami życia, ponieważ ty również na swoich błędach i porażkach możesz się czegoś nauczyć. Pytanie tylko, czy chcesz się otworzyć i zacząć o tym bardziej, szerzej rozmawiać, czy chcesz tkwić w tej iluzji naszych czasów i pokazywać się wyłącznie przez pryzmat sukcesów. Moim zdaniem nie warto, ponieważ budowanie takiej fałszywej rzeczywistości bardzo mocno psuje naszą psychikę i podcina nam skrzydła wtedy, kiedy ponosimy porażkę. Ponieważ jeżeli przyznajesz się do swoich porażek, to też w pewien sposób na nią się uodparniasz. Wiesz, że kilka razy podniosłeś się, kiedy leżałeś już po porażce na ziemi, ty się podniosłeś, miałeś na tyle siły i ze swojego doświadczenia już uczysz się, że nawet największa porażka nie zmiecie cię z tego życia, że po każdej porażce będziesz mógł się podnieść. To buduje naszą pewność siebie, a jeżeli zamykamy się w sobie i odcinamy się od swoich porażek, to odcinamy się od sporego kawałka swojego życia. Dlatego podziel się z kimś, komu ufasz, swoją porażką, a może dowiesz się na temat tej porażki coś zupełnie zaskakującego, co powie ci ta druga osoba i może opowiadając o tej porażce, zbudujesz jeszcze większe zaufanie z osobą, z którą się tą porażką podzielisz. Do tego ci właśnie zachęcam. Cześć!